Siema widzowie. No robimy koło fortuny. Tu, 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 labubu. Czarny. Aha. Dobra, widzowie, pamiętajcie, wbijajcie, idźcie ten, idzie na, idźcie do swoich kolegów, sąsiadów, żeby do wszystkich, kogo znacie i powiedzcie, żeby subskrybowali kanał Stecyk i na pięćdziesiąt y, subskrybentów pokazuję twarz, y, nagrywam piosenkę, y, co jeszcze? Robię film, wszystko robię. Napiszcie jeszcze nawet w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, jak do, zdobędę pięćdziesiąt subskrybentów. I ja, i możecie to nagrać na mojego Instagrama. Jak mi to wyślecie na Instagrama, jak idziecie do sąsiada, ten, no to będziecie. No. Więc no. Subskrybujcie pięćdziesiąt subskrybentów. Dobijamy to w sześć dni. Oby. A ja nawet... Ja będę jeszcze filmy robione tak naprawdę bez twarzy, ale gdzie jakby... Gdzie ten... Gdzie robię jakby ten... Ej no. I będą filmy jak jakby robię tą... Jak to się nazywa? Jak robię... Mm, film? No nie wiem. Już nawet co powiedzieć. No ale będzie film, jak robię muzę tylko bez twarzy, bo na pięćdziesiąt subskrybentów robię, jak pokazuję twarz, no i co? Napiszcie nawet w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć na pięćdziesiąt subskrybentów. Albo napiszcie, co jeszcze dzisiaj na, w komentarzu, co mogę jeszcze wymyślić na film. Na film dzisiaj, bo mam dwa filmy dzisiaj zrobiłem, no ale troszkę mało, więc ja chcę jeszcze zrobić przynajmniej z dwa filmy dzisiaj albo więcej. No i co? Do zobaczenia.